Witajcie! Dzisiaj zaprezentuję Wam serwer mojego kolegi i dobrego przyjaciela Szymona Nocza.pl. Jest to serwer, na którym poczujecie prawdziwą moc Minecrafta. Będziecie mogli robić, co Wam się żywnie podoba, oczywiście w granicach przyzwoitości. Nieogarnięta administracja to znaczny plus tego serwera. Nikt nic nie umie, a ja pojawiam się rzadko. Dlatego można tutaj trochę pogrifować. Administracja serwera lubi zmieniać się w różne moby, w tym w świnie i w krowy. Największym amatorem tej zabawy jest sam administrator serwera Szymon. Na serwerze gra sama elita, a w praktyce nubstwo. Gracze nie mają więcej niż 12 lat, za wyjątkiem mnie. Codziennie administracja naszego serwera rozdaje diaksy na eventach oraz na spawnie. Jest to jedno z jej ulubionych zajęć. Jedynym zabezpieczonym przed grifowaniem miejscem jest spawn, ale poza spawnem możecie kopać dziury, jak tylko wielkie chcecie i podkładać tyle TNT, ile tylko zdołacie zmieścić w swoim EQ. A teraz pozwólcie, że przeprowadzę wywiad z administratorem i właścicielem serwera Szymonem Noczem.pl. Tak więc dzwonimy.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Jestem właścicielem tego serwera, ale dzisiaj nie wiadomo, jak wszystko się zdarzy. Dzisiaj sobie chodziłem i się wszystko rozbudowało. Jak można? No nie wiem, no ale witajcie! Mój farmerek! Jak to?
Proszę kontynuować.
No, panie, no nie wiem, co się dzieje ze mną. Uchlałem się dzisiaj chłopak.
Proszę kontynuować.
Uchlałem się, no to. Dobrze, ojej, chyba już tak. Na pewno pan wie, że świnie tu u nas latają, chodzą, kopią, wszystko tu się może stać. Nawet te dianty mogą sobie tutaj latać. Wszystko tu się może dziać. Niech pan se wie to.
Także wiem. Jak, Szymon, skomentujesz swoją działalność jako admin serwera?
Że jestem brzydki. Jestem po prostu boski.
Co myślisz o swoim skinie? Czy nawiązuje do twórcy Minecrafta Markusa Perssona, znanego również jako Notch?
Tak.
W jakim stopniu do niego nawiązuje?
Że wygląda jak on w realu.
Czyli twierdzisz, że Notch w realu ma na sobie majteczki w kropeczki.
Tak. <laughs> Nawet nie serduszka.
Dziękujemy za wywiad, Szymon.
Do widzenia. Jak to wyszło?
Głosowo. I w ten sposób administrator i właściciel serwera SzymonNoczu.pl opisał nam serwer, jego zachowania i jego graczy. Tych, którzy chcą poczuć klimat prawdziwego Minecrafta, odsyłam do IP, które znajduje się jak zwykle w opisie filmiku. Zapraszam serdecznie. Michał Wolfram.